W dzisiejszym wideo pokażemy, jaką formację w tej chwili prezentuje Bitcoin, gdzie się znajduje. Przejdziemy też, może pokażemy złoto. Waluty nie ruszają się, gdyż oczywiście jest w tej chwili wolne i giełdy są nieczynne. Przejdziemy też do wiadomości, pokażemy ciekawe pomysły na kryzys, a także co czeka nas w tym właśnie drukowanym świecie i jaką rolę może odegrać tutaj właśnie Bitcoin. Więc jeżeli myślicie, że to Was zainteresuje, zapraszam na odcinek. Cześć, ja nazywam się Maciek, to jest 321 Crypto. Wszystko, co powiem, jest moim zdaniem. Nie należy traktować tego jako poradę inwestycyjną. Zaczynamy. Więc Bitcoin, zobaczmy sobie. Mamy tutaj ten squeeze wszystkich opcji, czyli mamy tutaj bardzo ten duży trend spadający. W tej chwili już podchodzimy pod niego. Jednocześnie mamy tutaj właśnie ten wzrastający tutaj tunel, który charakteryzuje się wyłamaniem do dołu. No i w tej chwili mamy taki squeeze. Zaraz zobaczymy sobie go tutaj na rysunkach. Więc mamy ogromną tutaj strefę zrzutu, czyli supply zone, który zawsze odbija to wszystko. Według mnie są to ludzie, którzy zostali tutaj uwięzieni. Kupili tutaj właśnie bitcoina na przełomie 7,5 tysiąca. Potem bitcoin szedł do góry, miał już polecieć w kosmos, ale kryzys bardzo szybko sprowadził go na ziemię i ci ludzie zostali uwięzieni w tym momencie. Myśleli, że odbije się to w tym momencie, a tutaj po prostu poszło to wszystko do dołu. Jeżeli sobie zobaczymy na <clears throat> 5-godzinny wykres, to widzimy, jak właśnie ten opór główny, znaczy ten trend główny, czyli spadkowy, ten dzienny, tutaj zaznacza swoją lokalizację. Jest tu przecięcie tego supply zone, trendu i teraz wzrastającego tego właśnie klinu, korytarza. Jeżeli zobaczymy sobie na jednogodzinówkę, to spójrzmy. Mamy tutaj ten właśnie wzrastający tutaj ten klin, ten kanał, to nazywam, który pokazuje nam, zobaczcie, możliwość head and shoulders. Jeżeli przebijemy właśnie tą cenę na 7300, to wtedy ten head and shoulders będzie uniemożliwiony, czyli mamy ramiona, głowę i drugie ramię. Spójrzcie, to wygląda klasycznie, żeby właśnie Żeby właśnie te wybicie wyszło troszeczkę dalej, to wtedy zostanie unieważniony. Ale tak wygląda jak głowa Barta Simpsona i właśnie dlatego skąd się to wzięło, właśnie głowa Barta Simpsona i mamy tutaj ramiona, Simpson Formation. No i w tej chwili nie widzę, żeby mogło było to przebić się dalej, ponieważ na jedynce jest słabo, na dniówce jest dosyć dobrze, zobaczcie, ale nadal jest moment obrotowy spadkowy. No i na piątce energia bardzo wzrasta, więc zobaczcie, zawsze ładnie reaguje Bitcoin na duży chop index w porównaniu z cyklem, więc w tej chwili jest cykl wzrostowy i energia jest ładowana, więc tutaj następuje taka kumulacja na jedynce, która właśnie powoduje konsolidację tej ceny, przez co te właśnie wskaźniki chłoną i są bardziej no, nastawione na jakąś większą reakcję. Także w tej chwili możemy jeszcze wyrysować drugi tutaj spadek. Widzicie, jak ładnie cena się od niego odbija. Więc kto wie, może będzie jeszcze retest tutaj za chwilę. Tego nie można powiedzieć, można tylko powiedzieć, co stanie się gdy, ale gdzie to będzie, nie. W tej chwili zobaczcie, mamy spadkowy nadal moment. No i tutaj RSI, nie wiadomo, czy zaczepi jeszcze raz do góry, czy nie, ale w tej chwili wybicie tego właśnie świadczy o tym, że będzie duża energia i możemy dojść do właśnie 7300 w tym momencie. Wątpię, żebyśmy przebili od razu, gdyż no, jest tutaj osłabiony Bitcoin, jest do tego, spójrzcie, mały wolumen, tutaj potwierdzone to wybicie było, bo mamy dosyć duży tutaj wolumen w tym miejscu, ale jeżeli sobie zobaczymy na dniówkę, spójrzcie, wolumen cały czas spada. Mało tego, mamy tutaj dywergencję, że jeżeli spada, że jeżeli histogram, jakiś indykator pokazuje nam właśnie spadek, a cena wzrasta, wierzchołki właśnie spadają, a tutaj wierzchołki wzrastają, no to jest dywergencja typu bearish, tak samo tutaj zobaczcie, i jest wyłamanie do dołu, większa szansa wyłamania do dołu. Jeżeli jednak chcielibyśmy zobaczyć, co trzeba zrobić, żeby zawrócić ten trend, więc w tej chwili zobaczcie, tu mieliśmy range, konsolidację i wyłamaliśmy się z tego, że to jest nasze nowe higher high, ok? Więc w tej chwili musimy narysować higher low gdzieś tutaj albo może tutaj i wybicie tego tutaj poziomu, czyli jest to 7000, 7200, warunkuje, że trend na jedynce będzie odwrócony, będzie szedł do góry. Więc jeżeli mielibyśmy to zrobić na piątce, zobaczcie, tu jest higher high, tu jest <clears throat> higher low, bo jest wyższy od tego, więc potrzebujemy przebić poziom 7400, żeby na piątce weszło w górze. Pamiętajcie, że większa oś czasu generuje trend, czyli mamy trend spadkowy, natomiast reversal, czyli zmiana trendu, zachodzi od środka, nie od dużej osi, a od środka, dlatego obserwujemy na mniejszej osi Potem na większej i wtedy jak już mamy na większej potwierdzenie, taka jak 5-godzinówka, to możemy wtedy popatrzeć, czy na przykład nie jest jakiś tu, powiedzmy, pójdzie ona do góry i wtedy mamy bardzo dobry swing test i na przykład cena może zrobić retest i to będzie nasze tutaj punkt kupna i po czym ta cena ma większe prawdopodobieństwo odbicia do góry. A my, jeżeli nie odbije do góry, stawiamy stop loss mniej więcej w tym miejscu lub poniżej troszeczkę tutaj tej struktury i jeżeli spadniemy, to stracimy tyle, bardzo mało, na przykład 1 do 5, a tu zyskamy 5 razy tyle. Czyli ryzykujemy 1 dolara, żeby zarobić 5 dolarów. I tak właśnie to wszystko wygląda. Jeżeli zobaczymy sobie na złoto, złoto jest w fazie konsolidacji. Ładnie stair stepping tutaj jest zrobiony. Cały czas złoto teraz testuje ten tutaj swing. Energię na dniówce ma dosyć dużą, jednak tego ruchu tutaj nie ma. Jest to wzrastający cały ten właśnie, to usunę to może, wzrastający cały kanał jest tutaj i być może będziemy mieć, tutaj możemy nawet tak to przesunąć w tej chwili, zmniejszyć, o, i być może będziemy mieli na jedynce, mamy dosyć duże wsparcie, natomiast taki szybki trade. Będziemy mieć może retest właśnie do tego momentu 1647, chociaż według mnie, sądząc po tym, co widzę, raczej zanosi się na wyłamanie górą, jeżeli nie przebijemy dołem poziomu 1671. O, proszę bardzo, tego. Już waluty zaczęły też żyć tutaj. Nasze srebro się konsoliduje, rynek dopiero się otwiera, dniówka rośnie, srebro bez zmian, widzę tutaj w konsolidacji, tak jak tutaj wyznaczyłem to. Tu miałem też jeszcze, nie wiem, czy mi się tu nie zaznaczyło, o jest, crude oil. I podobnie jak powiedziałem, crude oil w tej chwili być może łapie double bottom, nie wiem, jeżeli zobaczę sobie to na piątkę, chociaż to jest bez sensu. Piątka musi przebić 28,83. Ten poziom musi być przebity, wtedy dopiero ropa będzie szła do góry w trendzie właśnie na pięciogodzinowym właśnie osi czasu. W tym trendzie. Tu zobaczcie, mamy taki też całkiem dobrą strefę. Proszę bardzo. I ta strefa jest właśnie taką teraz tutaj supply zone, która po prostu spycha to wszystko, ten wolumen tutaj. Więc dopóki właśnie nie wyjdziemy tu nawet powyżej 20 na 24, żebyśmy mieć support tej 55, to nie ma o czym mówić. W tej chwili widzę tutaj to na większej osi czasu jako taką kumulację.
Tygodniowa oś nie jest zbyt dobrze nastawiona, więc najlepsze, co bym właśnie chciał zobaczyć, żeby to było jakieś stanowcze, to przez parę dni taką konsolidację na dniowej osi. I zobaczymy, co będzie dalej. Euro. Konsolidacja na tygodniówce, bardzo mało mocy. Na dniówce tak samo, nic się nie zmienia, jest to continuation pattern, czyli wybicie poziomu 4,57, idziemy do góry, 4,52, idziemy do dołu na 4,39. Podejrzewam też, że jeszcze mamy ten taki support właśnie demand zone, więc możemy odbić się o 4,52. Korona wyłamała się z tego tutaj korytarza, co świadczy o, nie wiem, możliwości spadków, jednak ładnie trzyma się na 50. W tej chwili dużo jest energii, cały czas rośnie, support 50. Wstrzymałbym się, dopóki korona nie przejdzie poniżej 0,44, 0,404 albo nie wybije poziomu 0,409. Wtedy, jeżeli go wybije górą, idziemy do góry, dołem idziemy do dołu. Znaczy większe prawdopodobieństwo jest pójścia do góry i do dołu. Tutaj bardzo ładnie się konsoliduje ta korona. Zobaczcie. Bardzo ładnie tutaj jest to zrobione. Można by nawet powiedzieć, że jesteśmy w takim płaskim tutaj range'u i zyskujemy jakby, to już jest na godzinówce, to tak za bardzo na tym nie polegał. Coś takiego. Chociaż tutaj bardziej to wygląda jako konsolidacja. O, mniej więcej coś takiego. O, proszę bardzo. Więc jeżeli wyłamiemy się górą na 0,9, 0, no powiedzmy na tym poziomie 0,90, to wtedy idziemy do góry, a jeżeli wyłamiemy się dołem i przekroczymy poziom 0,08920, no to będziemy spadać dołem do pewnie 200, która da nam tutaj jakąś barierę bezpieczeństwa. A na jedynce widać, że jest to taka silna konsolidacja, żeby energia właśnie wzrosła. Tu mamy też support. Tutaj będzie właśnie problem na 0,092 dla korony do euro, bo jest właśnie ta 50 i 55. Podobnie wygląda korona USA. W tym samym tym też dopóki nie wyjdzie 0,10, to nie widzę dalszych wzrostów. Ta cena może wzrosnąć właśnie do 0,10. Zależy wszystko od konsolidacji. Tutaj ten trend jest rozpędzony do góry, więc jest większe prawdopodobieństwo, podobnie jak na euro. No i mamy trochę tutaj też siły. Funt.
Funt odbija nam się od naszego tutaj kanału. Zaczyna być w takiej konsolidacji. Jednak za wcześnie, żeby coś powiedzieć. Ja bym się wstrzymał teraz z funtem. Dopóki funt nie przebije dolnej granicy 5.13, 5.11, to nadal może utrzymywać się w tej tutaj części górnej. <clears throat> I dolar wyszedł tutaj troszeczkę dołem, ale nie wiem, na ile to jest takie prawidłowe. O. I dla mnie jest nadal w dużej konsolidacji na tygodniówce. Nadal trend jest rozpędzony do góry. Na piątce widać to, że no moglibyśmy nawet przechylić to troszeczkę tak. Nadal jakbyśmy się opierali nad tym, więc dopóki dolar nie wybije 4,21 lub 4,15 dołem, to nie ma za bardzo tutaj co mówić. Coś tutaj, jakiś ruch nastąpi przez kolejne 5 do 10 godzin. I to będzie raczej na tyle. Jeszcze chciałbym pokazać, zobaczcie, link bardzo ładnie. Tutaj dzisiaj żeśmy na Telegramie patrzyli na linka. W tej chwili link się kumuluje na godzinówce znowu. Można tutaj zobaczyć, że trend jest znowu wzrostowy. Być może link pójdzie znowu do góry, gdyż ładnie reaguje tutaj właśnie na cykl. Jeżeli popatrzymy sobie na link w ujęciu tutaj dziennym, miał bardzo ładne wybicie, trochę zwalnia już teraz i ma silny support tutaj na 3,10 w tym momencie, więc jeżeli będzie retest, obserwowałbym właśnie tą barierę 3,10. I przejdźmy sobie do wiadomości. Zobaczcie, ile projektów poszło do góry, więc szykuje nam się teraz taka, no powiedzmy, mały zlot, dużo właśnie poszło do góry, więc link, no darowałbym sobie, nie inwestowałbym teraz w linka, przynajmniej ja nie będę, ja wcześniej w niego zainwestowałem. Raven Coin zaczyna rosnąć, jeśli można zobaczyć sobie, spójrzcie. Raven. O, jest na bardzo, bardzo tutaj, zobaczcie, Raven jest w bardzo tutaj dobrym momencie. Ma multiple właśnie roundings, multiple head and shoulders i zobaczcie, jak ładnie wychodzi z tego. Testuję teraz właśnie ten kanał. Ma bardzo dużo energii, ma bardzo dużo energii tutaj i tutaj na tygodniówce nie ma za dużo, więc ten ruch podejrzewam, że może być coś do 286, gdyż tutaj jest taki dobry support. Jeżeli nie musimy przebić tą barierę właśnie 260. Ja mniej więcej tutaj teraz wszedłem 240, wcześniej 230, tutaj sprzedałem, więc jest całkiem, całkiem nieźle.
Przejdźmy dalej. Cały czas rośnie nam hash rate, czyli siła Bitcoina rośnie, jest dużo zakupów, widać pionowo w górę. Fear and Greed Index 10, ludzie się boją, jest mały wolumen, dlatego Bitcoin właśnie nie wiadomo, jak się zachowa. Cena rośnie, ale nie ma zbyt dużo zainteresowanych, więc zobaczymy. W USA rośnie, zobaczcie, bezrobocie, patrzcie, tu są te kropki, które to oznaczają, łączą tą krzywą czterodniową. Patrzcie już, gdzie są te kropki, tutaj, na samej górze, widzicie? Czyli mówimy tutaj coś o 7, przyroście 7 milionów właśnie na tydzień. W tej chwili mowa jest o właśnie 16 milionach bezrobotnych. Wszystko właśnie idzie tutaj w górę, więc ta fala nadchodzi. Dlaczego drukowanie pieniędzy nie jest rozwiązaniem problemów ekonomicznych? Taka opinia, że właśnie banki centralne starają się utrzymać gospodarki i wytwarzają więcej ilości pieniędzy. Czyli Bitcoin właśnie narodził się dlatego, żeby zmienić ten trend. I tutaj kolejne 2,3 biliona dolarów Ameryka zaczyna wrzucać jako projekty różne stymulujące, 500 miliardów dolarów stanom i gminom poprzez właśnie kupno obligacji. Tutaj już Fed już skupuje coraz gorsze obligacje, coraz bardziej większy kredyt, coraz większe wszystkiego. I tutaj właśnie drukują wszystko, a Bitcoin będzie miał swój halving i pokazuje właśnie model, jaki jest, że drukowanie nic nie da, a wartość Bitcoina będzie nadal rosła. Jest to gospodarka deflacyjna, czyli że nie można sobie tak naprawiać gospodarki, drukując pieniądze, bo to no, nic nie daje, to nie będzie tutaj nam pomagało, jeżeli cały czas drukujemy coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, a coraz mniej ludzi pracuje. I to jest taki krótkotrwały tutaj efekt, coś nam się tutaj zbliża do czegoś, gdyż zobaczcie, cały czas rosną nam oferty tutaj online, siedzimy w domach, gramy, oglądamy Netflixa, więc co nam będzie potrzebne? Cyfrowe pieniądze, ale cyfrowe pieniądze, jakie są teraz, że posługujemy się kartą, są na nic, bo te pieniądze mogą być drukowane. Ktoś musi pracować na to, a ktoś musi te pieniądze, ktoś tylko te pieniądze drukuje, więc ten ktoś sobie zada pytanie, po co takie rzeczy robić? Po co pracować? Więc im trzeba będzie podnieść też płacę. Jak im, to produkty będą szły w górę, prawda? Więc zobaczcie, gdzie jest tutaj właśnie Bitcoin. Bitcoin jest cyfrowym pieniądzem i właśnie ten motyw, co wszystko właśnie, co idzie w kierunku cyfryzacji, pchnie kryptowaluty w górę, bo ludzie zaczną się interesować. Jeżeli ktoś będzie używał na przykład krypto PLN czy krypto euro, takiej waluty banku centralnego, to zada sobie pytanie, czym są kryptowaluty i automatycznie Kryptowaluty będą wtedy na topie, jeśli chodzi o aktywność. Ludzie będą zainteresowani. Dlaczego już teraz jaka wzrosła wiedza na temat systemu bankowego, że jak to oni drukują te pieniądze, jak to jest zrobione i dlaczego ja muszę pracować, jak ktoś to drukuje. Już pojawiają się pytania. Także no, nie powiem, jest wzrost. Bitcoin może stać się podobny do papierosów więziennych wśród pogłębiającego się kryzysu finansowego. Dlatego właśnie, że Bitcoin może być tą wartością bezpiecznych rajów, ale dopiero wtedy, jak odczepi się od na przykład SP500 i innych rzeczy. Więc wtedy, jak już inne rynki przestaną być po prostu jakby, nie wiem, postrzegane jako w ogóle jakiś walor inwestycyjny, wtedy może właśnie być strzał w Bitcoina i krypto właśnie walutami. Właśnie tutaj właśnie ten ekspert mówi, że twierdzi, że niektóre kraje będą miały sytuację, w której będą chciały chronić swoją walutę przed dewaluacją, wprowadzając kontrole walutowe. Twierdząc, że kryptowaluta może stać się bardzo atrakcyjna na wielu rynkach jako sposób na obalenie kontroli walutowych, czyli tak jak było przez komunę. Spójrzcie w ogóle, jak to teraz się zmienia. Mieliśmy kapitalizm, dodrukowują tyle, tyle pieniędzy i wtedy mamy tą, dajmy na to, dwie frakcje. Tu jest właśnie bieda, a tu są właśnie bogaci. Okay. I ta klasa średnia tutaj jest spłaszczona, a ci, co są blisko drukarki, idą do góry, a tutaj biedota idzie do dołu. To jak rewolucja francuska. Identycznie była. Ta burżuazja poszła do góry, odciskając się od tej właśnie biedoty i tutaj te pasmo średnie w ogóle zostało zakrzywione. I tak jest właśnie teraz. Zobaczcie, ile pieniędzy się drukuje i ile firm jest wyciąganych z dołków. A czemu na przykład ci ludzie nie dostają tych pieniędzy? Ty dostajesz na przykład z każdego 50 tysięcy złotych wydrukowanych, dostajesz na przykład 800, a gdzie idzie 4200? No i to jest właśnie takie pytanie, na które, nie wiem, możecie sami sobie odpowiedzieć. No i ten Bitcoin właśnie, historycznie pieniądze mają wartość, ponieważ ludzie ich używają i używają i że warto je wykorzystać i uważają, że warto je wykorzystać. Papierosy to pieniądze w więzieniach. Nikt nie myśli o nich jako pieniądzach, ale można kogoś pobić, zabić lub cokolwiek przestępcy zrobią dla papierosów. Teraz nie jest warte więcej niż papierosy, ale w więzieniu jest prawdopodobnie dobry tak jak złoto. Więc o to chodzi, że Bitcoin, jak już będzie ultra kryzys, depresja, która nadchodzi, ta fala, zresztą w Polsce w tej chwili, zobaczcie, wszystkie te postojowe są wypłacane z Funduszu Pracy. Ten Fundusz Pracy jest podpisany na 3 miesiące, więc w lipcu będzie fala zwolnień z Polski. Fala, fala. Więc wtedy, jak już będzie bieda z tymi pieniędzmi, gdyż wszystko będzie drukowane do niewiadomych jakich rzeczy, mało będzie pracy, Wtedy trzeba będzie po prostu lokować pieniądze, jak było to w Wenezueli albo Argentynie, w Bitcoin, jak pokazują właśnie te lokalne kryzysy. I tutaj właśnie bankier dał taki artykuł, 10 pomysłów na biznes bez wychodzenia z domu. Dobry artykuł, gdyż już to pokazuje, jakie sposoby można zarabiać. Wszystkie te sposoby to powrót do tak zwanych kryzysowych usług, czyli wyrób, naprawa, a nie budowa czegoś nowego. Więc takie różne rzeczy można tutaj spotkać. Jest to tylko początek, można sobie wpisać w internet, jakie są takie różne zarobki. Bardzo popularne są teraz oferty różne streamingowe, tworzenia różnych kanałów, różnych usług, kursy online, więc no, będzie całkiem nieźle. Przygotujmy się na ten właśnie boom. W tej chwili główne newsy, jakie są, to właśnie jest o tej nadchodzącej fali. Uważam, że newsy dopiero zaczną nadchodzić bardziej takie ciekawe za 2-3 tygodnie. Wtedy zobaczymy, jak wszystko siada i panuje wtedy depresja. No i wtedy sytuacja wyklaruje się bardziej na rynkach, w co wchodzić, w czego nie wchodzić, jak to jest. I tym samym zachęcam do zapoznania się z po prostu giełdą oraz czytania giełdy, gdyż no, będziecie musieli się tym zainteresować, tak jak powtarzam to, żeby dostać swoje emerytury. Pamiętajcie, że fundusze emerytalne oraz ten tak zwany Ponzi scheme, jakim jest ZUS, nie da wam tych pieniędzy na emeryturę. Rządowa emerytura, tak zwana state pension, nie da tego w żadnym kraju, bo ten system już jest niewydolny. Sami będziecie musieli zadbać o to. I dlatego już tworzę powoli tutaj w tle taki poradnik swing tradingu, w którym nie będziecie musieli ślęczeć i codziennie obserwować, co jest gdzie, tylko po prostu nauczycie się lekko inwestować w tak zwanym swing tradingu, czyli kupowanie mniej więcej na dołku tutaj i jazda, sprzedaż, kupno, tutaj sprzedaż, kupno, znowu jazda do góry, sprzedaż i spadek ogromny, nawet i tutaj kupno, tutaj sprzedaż i można wtedy całkiem nieźle nad tym właśnie tutaj popolować. Sam kiedyś tego nie umiałem, sam wpadałem w te różne tutaj dołki, ale teraz od tego momentu tutaj ładnie nazwałem tą sprzedaż, chociaż wszyscy już widzieli tutaj Moon, dlatego te osoby, które kupiły za 7,5 tysiąca, spadły w dół. No i w tej chwili widzę tu bear flag, ale dopóki nie wyjdę poza 7,5 tysiąca, nie 7,5, 8,5, nie widzę tego za bardzo, więc taki jest właśnie swing trading. Można bardzo to łatwo zrobić na różnych akcjach i innych dobrach. Więc trzymajcie się, dajcie w komentarzu, jakie są wasze pomysły na inwestowanie i do potem. A nie zapomnijcie też o Telegramie. Dużo darmowej wiedzy i wsparcia.